Przyjechała Chihuahua, zaraz będzie się działo. Milena na nią idzie. Będzie ostro. Nie boisz się? Ja bym się bał.
Tak.
Ale ona chyba tak trzęsie trochę w biodra, czy nie? Idę zrobić zdjęcie, odejdę dziesięć metrów.
Ale poczekaj tu, bo ja ci muszę dać karnet.
No to zanim się zatrzyma, to jeszcze zrobimy zdjęcie, chodź.
Miał iść na Marsa.
I co, nie chciała iść?
E, Nie, bo się spieszyło, ale następnym razem pójdziemy.
Dobra. E, nagrywam dzisiaj właśnie GoPro szóstką. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, bo pożyczyłem od Łukasza tą kamerę. Ona ma stabilizację w dwa siedem K. Nagrywam dwa siedem K, dwadzieścia cztery klatki na sekundę i powinno być ok. Nie wiem, jak jakość audio jest, bo nie używam dzisiaj mikrofonu tego drugiego. W każdym razie poszło w porządku. My jeszcze mamy dwie minuty do końca zajęć Mileny, także musimy trochę kroku przyspieszyć, bo szkoła jest jakieś dwieście trzysta metrów stąd. Tak poza tym bardzo pozytywnie. Chłopaki tutaj zmieniają dach w pałacyku. Muszę zrobić inspekcję. Dzisiaj wleciałem trochę nad, nad ten dach i to wyglądało ciekawie, bo całą taką dachówkę nową dali. I oblicówka drewniana też jest nowa. Ten pałacyk powinien wyglądać bardzo ładnie. A my idziemy starym szlakiem Leosia. Teraz go trochę spuszczę i jest do przodu. Jeszcze się aklimatyzuję do klimatu tego właśnie polskiego i muszę powiedzieć, że trochę jestem zmęczony, cały czas chodzę. Taki nie, nie dość, że niewyspany, to jeszcze skołowany organizm mam, ale powoli ogarniam. Jest okej. Bardzo się cieszę. Dwa epizody, które przygotowuję. Łukasz mi przysłał e, bardzo fajne nagranie z symulatora. Muszę dorobić jakiś ciekawy tekst do tego i mam jeden epizod już prawie gotowy, a drugi będzie na główny kanał. Epizod dotyczył czynnika ludzkiego. Też jest nagrany, też zdjęcia zrobiłem. Może jeszcze jakąś wypowiedź bym do tego załączył któregoś z kolegów. Kto wie. No dobra, my idziemy z Leonkiem po Milenkę. W tej chwili w pół do wybiło. Ona się będzie jeszcze przebierała pewnie ze dwie trzy minuty. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Myślę, że niedługo zmontuję coś fajniejszego. Trochę przejść, układów, trochę e, może b-rolli. A na dzisiaj wypowiedź, jak to vlog. Ale wszystko jest ok. Wiosna już e, zagląda, więc optymistycznie można spojrzeć na świat. Jak e, zrobię tą membership site, to równolegle jeszcze zacznę trochę robić na Amazonie rzeczy.
E-booki głównie. Mam już patent, jak zrobić e-booki. I chciałbym e-booków zrobić gdzieś około dziesięciu. Mam w tej chwili trzy i one całkiem dobrze idą. Ostatnio miałem zamówienia z Włoch, z Hiszpanii i z Japonii nawet na te e-booki po angielsku. One są dosyć krótkie i fajnie to wygląda. Teraz trzeba Leonka przypilnować, bo on biegnie gdzieś za pieskiem. No dobra, słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Zdrówka, szczęścia i tego, żeby wiosna była dla Was motywująca i, i pozytywna. Trzymajcie się, pa! Co, Miluś, jedziesz?